Witam, z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło. Dzisiaj opowiem Wam o kolejnej rybce, jaką trzymam w akwarium, czyli o zbrojniku pospolitym, tak zwanym Ancistrus. Jedna z najbardziej znanych ryb w akwarystyce słodkowodnej. Ogólnie dostępną formą, w literaturze często mylnie nazywana zbrojnikiem niebieskim. W sklepach spotykana jako zbrojnik lub glonojad. Pod tymi nazwami najczęściej ukrywa się mieszaniec rodzaju Ancistrus, któremu prawdopodobnie najbliżej do gatunku Ancistrus cirrhosus. Kupując glonojada z niesprawdzonego źródła, bez dokładnej nazwy gatunku, nigdy nie możemy być pewni, jakiego pochodzenia i tego, jak duży urośnie. Co więcej, pod nazwą zbrojnik lub glonojad możemy trafić na olbrzyma z rodzaju Pterygoplichthys, np. Zbrojnik lamparci, czy Hypostomus, np. Plecostomus. Ze względu na łatwe rozmnażanie i możliwość krzyżowania licznych gatunków, identyfikacja zbrojników nie należy do prostych. Występowanie. Ameryka Południowa. Zbrojniki z rodzaju Ancistrus zamieszkują rwące oraz stojące wody dorzecza Amazonki. W porze deszczowej spotykane są również na zalanych terenach leśnych. Osobniki powszechnie obecne w handlu w większości pochodzą od hodowców lub z farm hodowlanych. Charakterystyka i usposobienie. Przeciętnie dorastają do 13 cm długości. Ubarwienie ciała różnorodne, zależne od genów, od jasnobrunatnej do niemal czarnej barwy z licznymi drobnymi jaśniejącymi plamkami. Charakterystyczne dla większości zbrojników brzusznie spłaszczone ciało z szeroką głową, wypukły grzbiet i dwiema płetwami grzbietowymi. Szerokie, masywne płetwy piersiowe ułatwiają rybie poruszanie się po dnie. Otwór gębowy w dolnym położeniu zakończony przyssawką, którą przyczepiają się do dekoracji i zeskrobują glony. Nie posiadają łusek, ich skóra pokryta jest nakładającymi się na siebie płytkami kostnymi, które tworzą pewnego rodzaju pancerz.
Pierwsze promienie płetw, z wyjątkiem ogonowej, są ostre. Płetwy piersiowe i płetwy skrzelowe pokryte kolcami, których używają do walki z innymi zbrojnikami. Płeć młodych ryb jest trudna do odróżnienia. W dobrych warunkach samce mają wyraziste kolory, samice bardziej matowe. Dojrzałość płciową osiągają mając około 5 cm długości. W tym czasie u samców na pysku pojawiają się długie, często rozwidlone wyrostki. U samic są one krótkie i ledwo widoczne. Samce zazwyczaj są większe. Zbrojniki są łagodnie usposobionymi rybkami, idealnie nadają się do akwarium towarzyskiego, a dzięki łatwej adopcji do różnych warunków będą odpowiednie dla początkujących akwarystów. Najchętniej przebywają na dnie lub szybach akwarium. Dzień najczęściej spędzają schowane w swoich kryjówkach, aktywność wykazują głównie nocą, a także w porach karmienia. Nie są zagrożeniem dla innych ryb. Samce jednak są terytorialne wobec rywali swojego gatunku. Najlepiej trzymać je w parach lub haremie złożonej z jednego samca i dwóch, trzech samic. Odżywianie i karmienie. Zbrojniki z natury są roślinożercami. W ich diecie powinny dominować produkty roślinne. Na co dzień można im podawać pokarmy suche z dodatkiem spiruliny w płatkach lub tabletkach opadających na dno, regularnie uzupełnione warzywami, takie na przykład jak ogórek, siekana sałata, zielony groszek, szpinak, kabaczek, cukinia, melon, dynia, kalafior, brokuł i tym podobne. Raz na tydzień lub co 2 tygodnie warto również podać pokarm zwierzęcy, np. mrożony wodzień, plankton, kryl lub żywą ochotkę. Powszechna nazwa glonojad jest mocno przereklamowana, a glony chętnie jedzą w młodym wieku. Na starość przeważnie robią się leniwe i preferują inny pokarm, w tym resztki pokarmu podawanego innym rybom. Na pewno nie ruszą najbardziej uciążliwych glonów nitkowych czy pędzlowatych.
Akwarium, jakie potrzebują. Dla pary zbrojników pospolitych odpowiednie będzie 60 cm długości akwarium. Wysokość ścian zbrojnika nie jest tak ważna jak wielkość powierzchni dna, na której ryba będzie żerować. W zbyt małych akwariach karłowacieją, co prowadzi do deformacji narządów wewnętrznych, chorób i ostatecznie zgonu. Jako że są gatunkiem prowadzącym nocny tryb życia, dobrym wyborem będzie ciemne, żwirowe lub piaszczyste podłoże. Zbrojnikom należy zapewnić kryjówki, w których będą się mogły chować i rozmnażać. Do tego celu można użyć korzeni bagiennych, łupin kokosowych, stosów kamieni lub sztucznych ceramicznych doniczek lub specjalnych grot. Konieczne jest dodanie większych korzeni lub kawałka miękkiego drewna, które chętnie skrobią i pomagają im w trawieniu. Drewno będzie również doskonałym siedliskiem dla glonów. Delikatniejsze rośliny mogą nie przetrwać ich aktywnego zeskrobywania glonów. Produkują znaczne ilości zanieczyszczeń, dlatego też wymagają wydajnych filtracji i dobrze natlenionej wody. Jako że w dzień najczęściej są pochowane, intensywność oświetlenia nie jest istotna, ale warto zacienić przynajmniej jeden obszar zbiornika, preferują kwaśną lub alkaliczną wodę od 6,5 do 7,5 pH. Nie są to jednak wartości krytyczne, ponieważ są rybami wytrzymałymi i łatwo adaptują się do nowych warunków. Najważniejsza jest stabilność tych parametrów. Mogą przebywać i rozmnażać się w temperaturze o dolnej granicy 18 stopni Celsjusza. Pomimo że tolerują temperaturę do 32 stopni, to raczej nie będą zbyt szczęśliwe w wodzie powyżej 27 stopni Celsjusza, ze względu na to, że przy wyższych temperaturach tlenu w wodzie jest znacznie mniej. Efekt czarnej wody i wydzielanej przez drewno garbniki zachęca je do tarła, ale jednocześnie ogranicza wzrost pożądanych glonów. Wiele lekarstw jest trujących dla tych bezłuskowych ryb. Uwagę należy również zachować przy ich odławianiu siatką, które może zaplątać ich między kolcami.
Najlepiej pozostawić je, aż same z niej wypłyną. Jeśli sobie nie poradzą, siatkę najlepiej odciąć. Mogą być trzymane w towarzystwie wielu łagodniejszych, a nawet średnio agresywnych gatunków ryb o podobnych wymaganiach środowiskowych. Rozmnażanie. Jeżeli zapewnimy odpowiednie warunki w akwarium, to rozmnażają się łatwo, dzięki czemu są ogólnie dostępne i tanie. Często do rozmnażania dochodzi w zbiornikach ogólnych, bez wiedzy hodowcy. Najlepiej jednak jest je rozmnażać w oddzielnym akwarium tarliskowym, w haremie jeden samiec i 2-3 samice. Najchętniej wycierają się w grotach skalnych. W sklepach dostępne są nawet specjalne ceramiczne tuby. Zamiennie można stosować niewielkie doniczki, łupiny kokosa lub rurki z PCW. Samica składa do 100 jaj w formie kulistych bryłek. Ziarenka mają około 2,5 do 3 mm średnicy, początkowo żółtawe, z czasem szklisto-pomarańczowe. Co ciekawe, w jednym gnieździe jaja może złożyć wiele samic. Po udanym tarle samiec przegania samicę i samotnie sprawuje opiekę nad ikrą, a także strzeże jej przed drapieżnikami. Wylęg zależy od temperatury. Larwy wylęgają się po 4 do 7 dni, a po następnych 3 dniach samodzielnie pływają. Narybek wymaga stabilnych parametrów wody oraz obfitego karmienia glonami i warzywami, np. sałatą, obranym groszkiem czy szpinakiem. Zaniedbania na tym etapie ze strony hodowcy znacząco zwiększa współczynnik zgonów. Do osiągnięcia przez młode około 2 do 3 cm długości najlepiej pozostawić je razem z rodzicami. No i pewnie tyle o tych zbrojnikach. Także podsumowując wszystko, jest rybka wytrzymała, dorasta średnio od 10 do 15 cm, żeruje przy dnie, jest jajorodna, usposobienie umiarkowane, łatwa w hodowli, pokarm to glony, mrożone pokarmy, rośliny, suchy pokarm, żywy. Długość życia od 10 do 12 lat. Akwarium takie średnie to minimum pojemności to 72 litry, minimum długości 60 cm.
Woda ciepła, umiarkowana, średnio twarda, miękka, miękka, lekko zasadowa. Także w każdej wodzie praktycznie. Temperatura od 18 do 27 stopni, pH od 5,5 do 7,5, twardość od 1 do 15. Orientacyjna cena, tak, to, no u nas na przykład to są takie większe, to po 9 zł. No i pewnie o tym gatunku tyle, jaki trzymam. Także z tej strony Norbert, czyli fan akwarystyki Jasło, i do następnego odcinka. Cześć.